Proszę księdza arcybiskupa. 33 lata temu ksiądz arcybiskup nałożył ręce na diakona Krzysztofa Nykla. Dzisiaj ponownie ksiądz arcybiskup nałożył ręce już na prałata Krzysztofa Nykla, który został biskupem. Jak ksiądz biskup przeżył tą uroczystość po raz drugi nakładając ręce?
To jest bardzo głębokie przeżycie dla każdego biskupa. Świadomość, że się wprowadza na mocy święceń do udziału w Chrystusowym kapłaństwie i z ogromną radością i równocześnie odpowiedzialnością. A jeśli Pan Bóg dał mi taką łaskę, że mogłem po raz wtóry nałożyć ręce na tego, któremu wcześniej udzieliłem święceń kapłańskich, to tym większa jest radość, bo wprowadziłem go w pełnię uczestnictwa w Chrystusowym kapłaństwie. Nie moją mocą, ale jako skromne narzędzie, którym posłużył się Pan Jezus, żeby kolegium biskupie w świecie mogło się jeszcze powiększyć o nowego, doświadczonego pracownika winnicy pańskiej, przede wszystkim w posłudze Stolicy Apostolskiej, ale także i naszej diecezji łódzkiej, bo nominacja księdza Krzysztofa jest niewątpliwie wyróżnieniem dla niego ogromnym, ale także i dla naszej diecezji. Ja uważam, że to jest wielki dar papieża Franciszka dla naszego łódzkiego kościoła także.
Proszę księdza arcybiskupa, to kolejny biskup, który wychodzi z naszego łódzkiego prezbiterium. Jak ksiądz arcybiskup przeżywa takie momenty, kiedy to księdza duchowe dzieci zostają pasterzami Kościoła?
To stawia przede mną pytanie za moją odpowiedzialność za nich, bo to tak się mówi, że oni podejmują przy święceniach kapłańskich, biskupich zobowiązania, ale składają swoje dłonie, dłonie biskupa, który równocześnie wyraża odpowiedzialność za ich kapłaństwo, za ich postawę, ale czy zawsze także z tej strony mają to, czego by oczekiwali, to jeden Pan wie. Dlatego też takie sytuacje jak obecna, to przede mną stawia takie pytanie o moją odpowiedzialność i o to, co tym ludziom mogłem dać, co dałem.
Proszę księdza arcybiskupa i na koniec. W tej bazylice Świętego Piotra ksiądz arcybiskup miał swoje prymicje. Podczas dzisiejszych święceń, czy wspominał ksiądz arcybiskup także ten swój moment, kiedy kładł się krzyżem, kiedy na księdza arcybiskupa wkładano ręce, kiedy ksiądz arcybiskup przyjmował swoją sakrę biskupią?
No muszę powiedzieć, że dzisiaj przeżywam bardzo uroczystość związaną z sakrą biskupią księdza Krzysztofa. Wczoraj nawiedziłem Bazylikę Świętego Piotra, nawiedziłem te wszystkie bardzo bliskie mojemu sercu miejsca, także te, które wiążą się z początkiem, z prymicjami moimi, a więc przede wszystkim myślą pobiegłem, bo nie było możliwości dojść do kaplicy Matki Bożej Częstochowskiej, ale mury nie stanowią przeszkód do tego, żeby się można było odnieść myślą do tych wszystkich miejsc, których doznawało się szczególnej łaski dobrego Boga za wstawiennictwem Matki Bożej. A przy grobie Jana Pawła II można było wiele powiedzieć, wiele też podjąć takich refleksji, które powinny zadziałać także na moim życiu, które już powoli zbliża się ku zachodowi.
Czego ksiądz arcybiskup życzy nowemu biskupowi?
Żeby jak najofiarniej służył Chrystusowemu Kościołowi według tych myśli, zadań, intencji, jakie nosi w swoim sercu papież Franciszek, skoro powołał go do kolegium biskupów. Myślę, że jego bogate doświadczenie z tych wszystkich minionych lat, jakie tutaj przeżył, pracując w poszczególnych urzędach papieskich, daje mu taką możliwość rozwinięcia jeszcze, daje możliwość rozwinięcia jeszcze tych wszystkich swoich talentów, jakimi Pan Bóg go wyposażył, żeby tym lepiej służył Kościołowi, zawsze w dobrym zdrowiu, jak to mówimy, ale przede wszystkim w tej łasce dobrego Boga, bo od Niego wszelkie dobro pochodzi.